Dlaczego Karina Pochwała zerwała z kamerzystą? Ile Karina Pochwała zarabia? Czy jestem w ciąży? Kochani, jeszcze zanim zacznę odpowiadać na te pytania, zostawcie 10 tysięcy łapek w górę, jeżeli chcecie zobaczyć kolejny film z tej serii. Cześć kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę odpowiadała na pytania dotyczące mnie, które są najczęściej zadawane w wyszukiwarce Google. Także postaram się Wam na nie odpowiedzieć. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zostawcie subskrypcję tam na dole. Zapraszam Was do oglądania. No to zaczynamy od hardkorowego pytania. Dlaczego Karina Pochwała zerwała z kamerzystą? Po prostu tak wyszło. No jakby byliśmy bardzo długo razem w związku i w końcu obydwoje stwierdziliśmy, że trzeba iść każdy w swoją stronę. No i co? Chyba to było okej rozwiązanie. Przechodzimy do kolejnego pytania. Dlaczego Karina Pochwała odeszła od składu? Ja odeszłam, ponieważ nie widziałam tam możliwości dalszego rozwoju mojego osobistego, mimo tego, że ekipa była fajna, filmy bardzo przyjemnie się nagrywało i stwierdziłam, że po prostu na własną rękę będę mogła więcej zdziałać, no i także teraz realizuję się sama. Kolejne pytanie. Dlaczego Karina Pochwała przestała brać udział w konkursach mody? Może nie w konkursach mody, ale bardziej w konkursach Miss bym to nazwała. Ponieważ takie konkursy rządzą się swoimi prawami i na przykład jest pewien limit wiekowy. Najczęściej jest to właśnie 26-27 lat, a że ja już mam te 26, to w niektórych konkursach nie mogłabym brać udziału, w innych jeszcze tak. Ja jednak postawiłam na pracę na YouTubie, na Instagramie, tam też w pewnym stopniu się realizuję, ponieważ to też jest powiązane tak, czy moda, czy makijaże, to też jest powiązane z tym światem Miss. I wydaje mi się, że mój ostatni konkurs, na którym byłam, był już ostatni i więcej jakby no, nie potrzeba mi. Wydaje mi się, że już wyczerpałam temat, wszystkie możliwości, jakie miałam. I co? I przechodzimy do kolejnych pytań. Mam przygotowany już kolejny zestaw pytań, także pytanie numer 1 brzmi: ile Karina Pochwała ma lat? Ja mam aktualnie lat 26, w tym roku skończę 27. Ile Karina Pochwała ma wzrostu? No u mnie sprawa ze wzrostem wygląda dosyć tak kontrowersyjnie, ponieważ zależy, kto mierzy. Czasem jak mnie zmierzą, to mam 1,76 m, czasem 1,77 m, a czasem w ogóle, nie wiem, jakiś 1,75 m. Zawsze mój tata powtarzał, że jak już osiągnie się tam jakiś pułap wieku, to człowiek po prostu rośnie w dół, więc wydaje mi się, że też już zaczęłam się po prostu może kurczyć. Taka ciekawostka. Kolejne pytanie, ile Karina Pochwała zarabia? Nie mogę Wam powiedzieć, ile konkretnie zarabiam, ponieważ moje zarobki są różne każdego miesiąca. Zarabiam na YouTubie, z wyświetleń właśnie, ze współprac na Instagramie oraz stworzyłam swoją mini kolekcję we współpracy z Youngsters Wear i tam też jakieś pieniążki zarabiałam, więc tak konkretnie Wam nie mogę powiedzieć. Kolejne pytanie, ile lat byłam w związku z kamerzystą? No my się poznaliśmy 7 lat temu na studiach właśnie dziennikarskich w Szczecinie. No i znałam się z nim po prostu 7 lat. Kolejny zestaw pytań przygotowany.
Ciekawe, jakie pytania jeszcze padną, no bo tamte były takie w miarę, ale tutaj chłopaki mówili, że mogą być takie bardziej trudne, więc nie wiem, czego się spodziewać. Karina Pochwała sklep. No to mój sklep możecie znaleźć pod domeną www.karinapochwala.pl. Przekierowuję on Was na sklep, na stronę Youngsters Wear i tam znajdziecie całą moją mini kolekcję, którą wydałam. Są tam bluzy, koszulki, przypinki, case'y na każdy model telefonu. Oczywiście zapomniałam, chyba kapelusze jeszcze są w sprzedaży, ale mogę Wam powiedzieć, że już niedługo planuję swoją drugą kolekcję właśnie inspirowaną tymi moimi wyborami Miss wydać i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, a w komentarzach możecie pisać, jakie kolory kolekcji byście chcieli zobaczyć w moim sklepie. Gdzie mieszkam? Aktualnie mieszkam w Puszczykowie w województwie wielkopolskim. Moim rodzinnym miastem jest Koszalin, województwo zachodniopomorskie, a przez większość chyba swojego takiego dorosłego życia mieszkałam w Szczecinie. Tam chodziłam do liceum, do gimnazjum, chyba 2 lata podstawówki, też tam studia skończyłam. Chyba wyczerpałam ten temat do maksimum. Na razie nie mam zamiaru się nigdzie przeprowadzać. Kiedy mam urodziny? Ja swoje urodziny obchodzę 13 maja. Urodziłam się w ogóle w piątek, więc pechowa trzynastka dla mnie jednak nie jest pechowa. W ogóle większość mojej rodziny urodziła się w maju. Większość, no dużo mam krewnych, którzy się urodzili w maju, także jesteśmy tacy majowi. Kolejne pytanie, już ostatnie z tej puli. Kiedy wrzucam filmy swoje? Ja swoje filmy wrzucam we wtorki o godzinie 18, w piątki o godzinie też 18, a w niedzielę o poranku o godzinie 11 i zawsze staram się z Wami być na premierze, serduszkować, odpisywać i bardzo się cieszę, że jest Was tyle, że oglądacie moje filmy i mam nadzieję, że będzie Was jeszcze więcej. A jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na filmy, to również zostawcie swoje propozycje w komentarzach. Jedno z takich jeszcze bardziej hardkorowych pytań, czy jestem w ciąży? Nie jestem w ciąży, nigdy w ciąży nie byłam. Mam nadzieję, że kiedyś będę, ale to jeszcze nie jest ten moment, nie jest to ten czas. No, także przechodzimy do kolejnego pytania. Czy Karina Pochwała ma rodzeństwo? Tak, mam brata starszego, już dorosłego i więcej rodzeństwa nie mam, ale mam dużo kuzynowstwa. I ostatnie pytanie. Czy mam TikToka? Tak, ja mam TikToka. Od niedawna w sumie mam tego TikToka. Nie jest on jeszcze taką moją mocną stroną, ponieważ cały czas się uczę. Mam też osobę, która bardzo mi pomaga w tym TikToku. No i muszę właśnie tak się na nim skupić, regularnie nagrywać dla Was filmiki, bo widzę, że niektóre cieszą się bardzo dużą popularnością. I też muszę jakby się troszkę przełamać z tym TikTokiem, no bo wiadomo, to jest bardziej takie dla młodzieży, dla śmiechu, a ja to bardziej tak traktuję, żeby też to połączyć i ze swoim YouTube'em, i z Instagramem. Na pewno TikTok jest to coś dla mnie nowego, coś na ten moment trudnego, Ale mam nadzieję, że zdołam go opanować. Także to było ostatnie pytanie w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić 10 tysięcy łapek w górę, a nagram drugi film z tej serii. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o komentarzach i ja Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Buziaki!